Wtorek, 15 sierpnia, wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Powstańcy uroczyście obchodzą Dzień Żołnierza. W nocy z 14 na 15 sierpnia lotnictwo alianckie dokonuje kolejnych zrzutów broni i amunicji nad Warszawą. Niemcy zestrzeliwują 3 spośród 20 samolotów. Nieprzyjaciel naciera na Stare Miasto, na odcinku od Ogrodu Krasińskich do Pałacu Teatralnego. Niemcom udaje się opanować Pałac Mostowskich. W nocy odbija go oddział z batalionu Wigry. Wieczorem Niemcy uderzają na barykady przed Bankiem Polskim przy Bielańskiej i na klasztor kanoniczek przy Placu Teatralnym. Powstańcy odpierają ataki nieprzyjaciela. O godzinie 10 Niemcy z niespotykanym dotychczas w tej części miasta siłą atakują północne Śródmieście. Uderzają od północy. Wzdłuż atakują Śródmieście. Uderzają od Żelaznej, Walicowej, Ciepłej, Rynkowej i Granicznej oraz od zachodu wzdłuż Srebrnej, Siennej, Pańskiej, Prostej, Łódzkiej i Grzybowskiej. Równocześnie Niemcy ostrzeliwują pozycje powstańcze, zwłaszcza dworzec pocztowy i dom kolejowy. Oddziałom kapitana Wacława Stykowskiego, PS Hala i oddziałom ze zgrupowania Chrobry II udaje się odeprzeć atak wroga na pozycje wyjściowe. Z Ogrodu Saskiego nieprzyjaciel prowadzi ostrzał placu Napoleona. W ogniu staje najwyższy budynek Warszawy, Prudential. Pożary wybuchają również na ulicach Moniuszki, Sienkiewicza i Mazowieckiej. Na Mokotowie zatrzymanych zostaje dwóch oficerów węgierskich. Pułkownik Stanisław Kamiński-Daniel nawiązuje za ich pośrednictwem kontakt z dowództwem oddziałów węgierskich stacjonujących w Zalesiu pod Warszawą. Oddział Jeleń rotmistrza Lecha Głuchowskiego-Jeżyckiego obsadza front Legionów Dąbrowskiego. O godzinie 22 z Puszczy Kampinoskiej z odsieczą dla Starego Miasta wyrusza pod dowództwem podpułkownika Wiktora Ludwika Konarskiego Wiktora oddział liczący około 730 żołnierzy. W rejonie Powązek dowództwo rezygnuje z natarcia. Pozbawione łączności, rozproszone oddziały częściowo przedzierają się na Żoliborz. Pozostali żołnierze wycofują się do puszczy.